No i cóż, nadszedł ten czas. Ruszyła maszyna. Wyjazd w trasę po trzech tygodniach w domu. Na dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście dni w traskę. W sumie wyłaziłem się, wyleżałem, można jechać. Nagram jakieś zlepki, miksy, sriksy, trutpere, t, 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 t z trasy. Zobaczymy, co wyjdzie. Coś się zlepi. Siema, siema dla tych, co są tutaj z powodu yy, trakerki, trakerki. Jak widzicie, to jest mieszany kanał WłóczykijBen, po świecie i po krzakach. Powiem wam taką małą ciekawostkę. Szefu zrobił mi kurs na A D R-y, ale odbywało się to tak, że na żadne wykłady się nie chodziło. Nie trzeba było. Trzy dni były wykładów, czwartego egzamin. Ja byłem tylko na egzaminie, dostałem jakąś książkę z pytaniami. Szczerze, nic nie umiem, nic nie pamiętam z tego. Jakoś się zdało, tam można było dziesięć błędów zrobić, zrobiłem pięć na trzydzieści pytań. I cóż, no i prawdopodobnie dzisiaj jadę, już kartę odebrałem A D R-owską i prawdopodobnie pierwszy ładuneczek z Polski będzie na A D R-y do Hiszpanii. No nic, będzie trzeba jechać osiemdziesiąt na godzinę. Jestem pierwszy do kontroli, trzeba będzie... <laughs> Nie wiem, zobaczymy, co to będzie za ładunek. Uważać bardziej na wszystko, na kontrolę. I cóż, no A D R-y będzie się ciągać, większa odpowiedzialność, większe narażenie na kontrolę, ale podwyżki ni hu hu. Także tak. Polska szara rzeczywistość. No i co? Już ładujemy coś. Było zamieszanie, nie było, nikt nie wiedział, że przyjadę, że jakiś załadunek ma być, ale po godzinie ruszyło. Ładujemy na Hiszpanię, na Arazuri towarek. Lekko, bo lekko tych palet nie spinam, tylko żeby mi tu nie jeździły po, po tym, po aucie. Elegancko. Załadunek w ile minut? dwadzieścia pięć minut załadunek. Także to mi się podoba. Już miałem wychwalać tą firmę, w sumie ją wychwaliłem i wszystko. Ale się okazało, że miały być załadowane czterdzieści palet. Na C M R C mam trzydzieści dwa, załadowane trzydzieści dwa, to spedytor teraz, czy tam spedycja jakaś wymyśliła, że miało być czterdzieści. Nie wiem, idę do biura wyjaśniać to. Także tak wygląda praca kierowcy. Pierwszy dzień wyjazdowy po trzech tygodniach wolnego, czy tam dwóch, no trzech, trzech, dwudziestu jeden dniach. No, nagram wam takie przerywki, skróty z tego, jak to wygląda w robocie. T- tydzień w skrócie wam nagram. Ile wyjdzie minut, tyle wyjdzie. Idę do tego biura wyjaśniać to w jasną cholerę. <laughs> No i cóż, dwudziesta pierwsza, łóżko zaścielone, mandarynki przygotowane, czajniczek się parzy na herbatkę z malinową sagą. Sagą myślałem, że podjadę jeszcze troszkę sobie, żeby na Nevadę podjechać, ale patrzę, że tu parkingi pełne, Nevada by była praktycznie pewnie pusta, jak to przeważnie ostatnimi czasy, no ale, ale, ale... Ale nie chcę się już jechać, kurwa. I tak w czwartek jest niby planowo rozładunek w Hiszpanii, na pewno tam i tak do czwartku nie dojadę, i tak nie ma szans, będę na piątek, to co ja będę gnał do pierwszej w nocy? dwudziesta pierwsza, koniec, pobudka siódma i lecimy po mojemu, a nie spedytorskiemu.
Ojejku, spało się jako tako. Pierwsza nocka, nie wiem, wyspałem się chyba, ale się przebudzałem często. Czas umyć zęby i lecieć na Nevadę, na żurek. Taki mam chyba plan. No, nie wiem jak inni, ale ja to w samochodzie myję zęby, nie chodzę tak jak inni do kiblów, gdzie wszyscy srają i szczą. Z rana myć zęby, ja sobie myję w samochodziku.
Wszystko rozumiem, ale trzydzieści! trzydzieści! Nevada, Nevada. Pierwsza pauza dziś. Świeci pustkami, a kiedyś tętniło to życiem. Teraz nic się już nie dzieje na tych Nevadach, na tych parkingach tutaj. Żurek, żurek. Kiedyś po sześć złotych, teraz siedemnaście, ale, ale wszystko w górę, tylko wypłaty nie. Jak tu żyć, kurwa? Muszę zatankować tylko pięć litrów AdBlue, bo jadę do Hiszpanii, to więcej nie tankuję i będę stał godzinę w kolejce. Dwóch Ukrain, Ukraińców, tank, nie wiem co oni robią, tankują, tam cysternę postawił, nic nie, nic, nic nie robi, nie ma go. A, nic nie tankuje. Pewnie obiad wpierdziela. O, idzie, nażar się. No dobra, może miał pauzę. A ja teraz będę stał godzinę, żeby pięć litrów AdBlue zatankować. Plantacja wiatra-, wiatraków. Tylko wiatru troszkę brakuje. No i cóż, dzisiaj wtorek, kończę o osiemnastej. Trzeba właśnie zrobić zakończenie. I, i co, nie ujechałem za dużo, ale nie chciałem jechać później, bo na Niemczech to znaleźć parking później to wiecie jak jest. Ale patrzyłem, jechałem pod słońce, że ta szyba jest cała tłusta, trzeba ją troszkę przemyć będzie.
No, jutro wystartuję, może jutro pojadę na dziesięć godzin, czyli w środę i w czwartek też pojadę na dziesięć godzin, chociaż miałem być w czwartek rano na rozładunku, ale <laughs> nie ma szans. Nie wiem, skąd spedytor wytrzasnął tą robotę. Także, także tak. Jutro i pojutrze może na dychę i w piątek dojadę na rozładunek. Zobaczymy, jak to się skończy.
The ones them now vex with us. From the day my bond, I ignite my flame.
Środa, lecimy, lecimy, kurde.
Call my name, and it's in for fame.
Fajny, klasyczny Mercedes, co? Wyjechał gościu go chyba przewietrzyć, bo tam, nie wiem, czy to ku-, kurz czy wilgoć na tej klapie? Chyba, chyba jednak wilgoć. No, zdjąć dach cabrio. Panie, elegancki. O, jeszcze ucieka. Druga pauza już dzisiaj podczas jazdy. Takimi cukierkami, kulkami się opycham przez noc. O, albo takimi Michałkami, paluszkami. To jest ta skrzynka słodyczy. No i karmi, ciach, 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 na przerwie do obiadku. Nie no, żartuję, karmi to sobie do lodóweczki na wieczór. Tu mamy sterydy, kawka bezkofeinowa, cukier. Bardzo dobry sos, polecam wszystkim. A my na patelnioczce sobie odgrzejemy pierożki na masełku. No i co? Do granicy z Hiszpanią mam jakieś tysiąc kilometrów, a do rozładunku jakieś tysiąc trzysta. Miałem być jutro rano, ale to jest awykonalne, także będę w piątek po dziesiątej pewnie. Mam nadzieję, że spedytor nie będzie darł się z tego powodu i płakał. Godzina siedemnasta jedenaście dokładnie. Gdzieś we Francji zakończyłem. Spać się chce, ale tutaj obok parkingu przejeżdżałem, jest rzeczka. Idę się przejdę, mam tylko osiemset kroków dzisiaj nabite. Czyli strasznie mało. Trzeba kawałek się przejść, poruszać, żeby, no, żeby jakoś lepiej się funkcjonowało w tej trasie, tak? Tędy chyba wyjdę. I zostało mi dziewięćset kilometrów do rozładunku, który miał być jutro rano, ale niestety nie będzie jutro rano, będzie w piątek rano. Mam nadzieję, że nikt nie będzie... O kurde, nikt nie będzie krzyczał z tego powodu. Chciałem iść w tą stronę, ale tu nie ma drogi. W tą trzeba. E, troszkę nie po, nie po drodze. No dobra.
No i jestem, trzy kilometry do tej wioski miałem, raczej do tego miejsca, przez wioskę przejść. Rzeka ładna, fajna, spokojniutka, ale cała zarośnięta, nigdzie nie pójdzie się. A tu widzę, że tereny jeszcze prywatne sobie porobili, pomosty. Może nikt nie będzie krzyczał, jak sobie wejdę. Zobaczyć, jak to wygląda. No, nawet fajnie. Tylko, że tak jak mówię, linia brzegowa zamknięta. Może nikt nie będzie krzyczał zaraz, co? Chyba się nie zarwie. To jakiś mały cmentarzyk i, i zaraz rzeczka. O, tak to na razie nic specjalnego, ale zawsze warto wyjść. Już piąty, piątego marca. We Francji już wiosna. Wszystko kwitnie, zobaczcie. Ładna, okwiaczona łąka. osiemnaście stopni. Także tak to wygląda. Byłem tu kawałek, chciałem zobaczyć, jak za zakrętem ta rzeka, ale tu wszystko porośnięte i za bardzo nie ma dostępu. Wracam się, widziałem po drodze staw hodowlany, chyba wcześniej ryby. A tu jakieś ciekawe kolorki wyrosły już. No nic, spacerek e, z obciążeniem zrobiony. Ładnie wygląda wszystko. Z obciążeniem, bo wziąłem plecak, myślałem, że jakieś zdjęcie się zrobi nad rzeką, ale zachód jest tam, rzeka nie ma dojścia. Tam gdzie te trzciny, to przejdę się nad stawik rybny jeszcze, ale najpierw mam karmiaka do otworzenia. Oto. O, zachodzik się robi spoko. Ale kurczę, nie miałem tam gdzie fajnego pierwszego planu i mówię, dobra, idę. Było zostać. Ale kurde, przypaliło. Samo piekło jadą wszyscy. Ajajaj. Mogłeś tam zostać na tych polach, kurde, z tym aparatem. Jedź do otchłani piekieł. Spalisz się tam.
dziewiąta piętnaście, czas na pauzę. Trzeba pasztecik dojeść. Jakieś ze trzy cztery kanapeczki. Kawkę wstawić, super czajniczku. No i co dzisiaj na dziewięć dziesięć godzin? Praktycznie pewnie pod sam rozładuneczek dojadę. Miałem być na dzisiaj, na czwar-, czwartek na rano, ale niestety się nie udało. Będę na piątek raniutko. No i tyle. Nic ciekawego się nie dzieje, tak jak mówiłem. Jazda, jazda i jazda. Co, co poradzisz? Prawie trzy tysiące dwa sześćset chyba ponad kilometrów było do przejechania. Zobaczymy, co w piątek się wydarzy ciekawszego.
Dobra, spróbujmy go wyprzedzić, bo tu jakiś syf leci mu ciągle. Ciekawe, czy tak w Polsce też takie legalne jest takie jeżdżenie. Wydaje mi się, że to powinno być zasłonięte i poniżej poziomu konteneru.
O, nieźle, nieźle. No i cóż, druga pauza. A tam już kempingi się zaczynają. osiemnaście dziewiętnaście stopni jest o godzinie czternastej we Francji. Już niedaleko do Bordeaux, chyba jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów. Także tak, ja idę najpierw zrobić trzy serie pompek po dwadzieścia pięć razy albo cztery po dwadzieścia. Dopiero odgrzać jakieś krokieciki. No i co? I lecimy jeszcze dalej później. Trzy godzinki. Możliwe, że do Hiszpanii wjedziemy, chociaż może bym ustał nad oceanem. Pierwszy, ostatni parking we Francji jeszcze. Zobaczymy. Ale trzeba trening zrobić. No i... No i nic, jeszcze będzie czas, aby odpoczywać. O, buty mi spadły do biegania. Ale tu ktoś nasyfił. Ale nie ja. O nic, jeszcze dwie seryjki pompeczek. Eee, zjeść coś. No i lecimy. Kurde, zobaczymy, gdzie dzisiaj mnie pauziorka e, złapie. Chociaż dzisiaj to nie tak jak weekendowa. Weekendową bym chciał w jakimś fajnym miejscu, wiadomo. O, nie jest źle. No i przed chwilą e, pewnemu Litwinowi nie pykło. Obwodnica Bordeaux, e, siedemdziesiąt na godzinę jest ograniczenie i zakaz wyprzedzania dla ciężarowych. No i niestety śpieszyło mu się. Wyprzedzał mnie i w połowie wyprzedzania motorkami go ściągnęli. Także ani nie przyspieszył, a do tego zarobił jeszcze dziewięćdziesiąt euro. No, tak to bywa. A tu na konikach jeżdżą. Ósma trzydzieści sześć, bo mogłem być troszkę wcześniej, bo już mam robotę wziętą, dwieście kilometrów podlotu na dziesiątą, także i tak będę spóźniony i tak. Dobra, muszę to znaleźć. Nie trafiłem za pierwszym razem w tą firmę, ale za drugim razem już trafiłem. Zdejmuję gościu, ale trzydzieści dwie palety on zdejmuje po jednej paletce. Jeździ takim małym widlaczkiem. Troszkę się zejdzie. Później mam trzysta trzydzieści podlotu, stąd jeszcze sprawdziłem. Także tu postoję trochę na młotkach. Z piętnaście pauzy wykręcić, żeby podczas drogi, bo trzysta trzydzieści nie dojadę na raz po tych górach, także później żeby dokręcić trzydziestkę i mam na piętnastą załadunek kolejny, tylko że tam jest awizowany na czas. Także nie za fajnie. I rozładuneczek mam w poniedziałek w Turynie na szóstą czterdzieści pięć, także zapowiada się w niedzielę w nocy jazda. I tak nie wiem, czy dojadę. Zależy, ile dzisiaj jeszcze zdążę ujechać po załadunku. Napięty grafik, napięty grafik. Niech spedytor myśli, co robi, bo jak mi później zabraknie na powrót do domu, to ja nie będę robił, oddawał godzin na weekendzie gdzieś w, na zachodzie. Niech lepiej wie, co robi.
A nagram wam chwilkę hiszpańskiego klimatu. Ja to już tam w sumie napatrzyłem się już, dla mnie to jest tak jakby codzienność, bo praktycznie każdą trasę kończę w Hiszpanii. No ale wam można pokazać, kurczę. Zamuliła się ta cysterna, muszę ją wyprzedzać. Szybki trening. Trzy seryjki pompek po dwadzieścia. Towarek już ładują. E, do Turynu, do Turynu będę jechać. Naczepa skrzypi. E, robię którą? Trzecią serię. I idę pod prysznic, bo mają tutaj. Ale, ale... Co? Ale nic. Lecimy, odjedziemy potem z godzinę mi zostało jazdy. W sobotę trzeba jechać na, na maksa i dopiero weekend. No i cóż, godzina dziewiętnasta. Zakończyłem w Burgos na takim płatnym parkingu. No, także zostało mi tysiąc czterysta do Turynu na poniedziałek na ósmą rano, także sobota cała będzie jechane. I co? I w przyszłym tygodniu zostanie mi chyba tylko czterdzieści godzin jazdy w dwutygodniowym cyklu pracy. Także no zobaczymy, zobaczymy jak spedytor się postara wszystko poukładać. Ja niestety będę musiał się postarać, żeby w nocy o północy z niedzieli na poniedziałek ruszyć, żeby na ósmą rano być w tym Turynie. Niestety nie mam innego wyjścia. A pogoda deszczowa. Plus dziesięć stopni o dziewiętnastej, ale pada deszcz. Że tyle z informacji. Wspaniała praca kierowcy. Nie ma nudy. Wesoło też nie jest. E, zrobiłem zakończenie czy nie? Jak nie, to można zrobić. Pach. Pisz kierowca, kraj, zakończenia, Espaniol. E, tak, tak, ten region. No i dziękujemy. Wow. No i co? Sobota, siódma rano wystartowałem z Burgos.
Zjedź z autostrady za jeden kilometr.
E, z racji tego, że wczoraj Gromdę oglądałem, to pozwoliłem sobie pospać do szóstej trzydzieści. No i dzisiaj z osiem godzin podjechać, czyli na dziewiątkę. E, I zobaczymy co dalej. A co chciałem powiedzieć? Kurde, słaba ta Gromda jakaś wyszła, ta dwudziestka. Słomka w ogóle nie walczył, żadnego ciosu nie zadawał. No nie wiem, no nie wiem, w ogóle ta gala jakaś taka nie była za specjalna. Lecimy do tunelku. Hiszpania. Fajny klimat. Kurczaczki do Francji. I niedzielka tylko odpoczynek i jazda. Od północy albo nawet wcześniej.
Pauziorka. I tak patrzę, gdzie by tu, tam jakaś drużyna, siatka rugby dziewczęca chyba przyjechała. Gdzie tu dojechać? Mam cztery trzydzieści, zostało mi godziny jazdy. Gościu płacuje ciężarówkę. I mam parking w Brezies, bardzo fajny, blisko plaży, dziesięć kilometrów, rowerkiem to moment. Wszystko na miejscu, ale mam trzysta osiemdziesiąt kilometrów do niego. Także kurde, nie ma szans dojechać raczej. Postaram się, spróbuję, zobaczę jak będzie droga szła, no ale raczej to jest niemożliwe. A wcześniej nic nie ma. Hmm. Na weekend wypadałoby tam ustać, nie wiem, czas pracy przegiąć, czas jazdy? No nie chyba. Kurczę, i co ja teraz zrobię? Zobaczymy. No i taka to robota. siedemnasta czterdzieści pięć, kończę pracę. Znalazłem sobie taki parking na aplikacji. Same pozytywne oceny. I niby duży, jechałem przez, teraz przez Francję, parę parkingów zjechałem, to większość było, no czyli no było dużo miejsc, tak? Tu zajechałem, to w ogóle wszystko zarąbane, zawalone. Yy, musiałem ustać wśród chłodni, tu są miejsca dla chłodni. O, same chłodnie brzęczą, ale tak, jedna stoi tyłem do mnie, obok mnie nie ma żadnej, także nie mam takiej tragedii. No i cóż, na parkingu jest ponoć siłownia, restauracja, później się przejdę, chociaż ta siłownia to pewnie słabo wyposażona jest. No, ja to liczę tylko na to, bo zaczynam krótki weekend, zacząłem właśnie, bo w niedzielę o dwudziestej drugiej niestety muszę ruszyć, żeby być na siódmą rano w Turynie. Pff, a jestem okolice Brize we Francji, bliżej większej miejscowości to na Monteliper jadę. I co chciałem powiedzieć, no krótki weekend zaczynam, także jutro by się przydała pogoda fajna, to bym nie wiem gdzie pobiegał, bo tu w sumie pobocza nie ma na drogach, jak widziałem. Ale może rowerkiem bym pojechał na plażę, jest dziesięć kilometrów tylko, mam rowerek. O. No i takie są wstępne plany, no. Cóż, jestem w pracy, także nie ma co liczyć na luksusy. Co tu jeszcze? Nie wiem jak ten parking zapłacić, bo nie wiem czy to urządzenie opłaci mi ten parking, czy nie. Jak nie, znaczy nie wiem, nie będę podjeżdżał i blokował. Najpierw spróbuję zapłacić kartą S T O firmową. Jak nie, to kartą Visa firmową. Najlepiej jakby działało tym urządzeniem, bo jak zapłacę i kartą, i tym urządzeniem naraz, to trochę lipa. No chyba tyle. Kończę tygodniową przygodę tra-, na trakerce, na tym, na tym ujęciu. Ech, jutro weekendzik, zobaczę, czy jeszcze zacznę, mm, czy jeszcze nagram jakiś jeden film z drugiego tygodnia. Zobaczymy, czy będzie mi się chciało. No ale tak jak w tym mówiłem, w tym tygodniu nic się nie działo, było tylko pięć dni jazdy. Nieciekawe załadunki, nic ciekawego, także nie wiem, nie wiem, no. Dzisiaj może go zmontuję, to pomyślę nad jutrem. Jutro pogoda, żeby była, no to było fajnie, a tymczasem bywajcie.